Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tą piękną grudniową niedzielę. Mamy dziesięć stopni i naprawdę nie mogłem się powstrzymać, żeby wyciągnąć swoją Hanię na maluteńką przejażdżkę. No i małą kosmetykę, ale o tym za chwilę. Zapraszam. Tak więc, co odnośnie kosmetyki? No normalnie Hania sobie postała trochę, trochę się ukurzyła, zresztą jak widać. Wybrałem się na jedną myjnię, wybrałem się na drugą myjnię i naprawdę, no siemanko, i naprawdę problem, wielki problem, żeby nie przestać pół godziny tylko po to, żeby obchlapać troszeczkę Hanię. Naprawdę każda myjka, jaką odwiedzam, jest zapchana i tak pomyślałem, że zrobimy wielkie tournée po Warszawie w poszukiwaniu wolnej myjki, żeby móc umyć motocykl, żeby mógł jakoś wyglądać i prezentować się w tą piękną aurę. W ogóle dużo dzisiaj motocyklistów widziałem. Dużo jeszcze zobaczę, bo przy okazji spotkam się z Kodziakiem i z Unikiem. Nie wiem, czy to będzie w tym materiale, czy w następnym jakiś, czy coś stworzymy, czy w ogóle nic nie stworzymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzięki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, co z tego będzie. Także, jak, zauwa- <laughs> jak zauważyliście, nie wpadło jeszcze zakończenie sezonu u mnie, bo i tego mogłem się spodziewać tak samo jak i w zeszłym roku, jak i w poprzednim. W grudniu jeszcze śmigałem, dlatego też żadne zakończenie sezonu na kanał jeszcze nie wpadło. Przypuszczalnie dopiero wpadnie, jak faktycznie spadnie śnieg i będzie zimno, ślisko i brzydko. Także to taka ciekawostka. A i jak już jesteśmy przy tym zimowaniu i tak dalej, i tak dalej, to wymyśliłem, że no jakąś aktywność trzeba będzie robić. Już pomału testy, testy są robione i jakieś tam live'y dla was stworzę z gameplayów. Oczywiście nie nastawiajcie się, że nie wiadomo co to będzie, że, że jakiś ze mnie nie wiadomo jaki gamer jest, bo raczej jestem noobem w tym. Niemniej jednak przypuszczam, że to może się fajnie oglądać, jak ja jakoś karkołomnie będę próbował jakąś tam grę przejść.
To taka ciekawostka, także e, zapraszam już do followowania, followowania, kurczę, dobra, <laughs> niech będzie, niech zostanie followowanie. Um, e, zajrzyjcie na mojego hitboxa, link tutaj na dole, Hitbox T V, Wizard Motovlog. Coś tam będę sobie streamował, zawsze jakaś tam aktywność z mojej strony będzie. Myślę, że będzie przy tym dużo śmiechu, ponieważ, jak mówię, jakiś tam mega gamer to ja nie jestem. O, dzięki, dzięki, śliczne dzięki. Także jedziemy w poszukiwaniu myjni. Jeszcze patrzą na nas w lustereczkę, ewentualnie to nie kwestia patrzenia w lustereczkę, tylko po prostu słyszą mnie i mój tłumiczek. Dzięki. Także loud pipes saves lives. I co, mordeczki, powiedzcie wy mi w ogóle jak jakość, jak wam się to podoba, bo teraz to już e, nagrywam dla was z GoPro, e, z wbudowanego, e, budowanego, no nie wbudowanego, z zewnętrznego mikrofonu podłączonego stricte pod GoPro, także nie dyktafon. Kupiłem e, dwa kabelki od moich małych, żółtych przyjaciół. Oczywiście się okazały niedziałające, ale to nie jest dla mnie żaden problem, żeby to usprawnić. Tam brakowało po prostu w pewnym miejscu połączenia rezystorka trzysta kilo ohm, żeby ten mikrofonik, ta przejścióweczka chciała sobie działać. Także tak to wygląda. I już teraz pomału, pomału będziemy przechodzić na jakość GoPro. Nie no panie, wyhamowałbyś, no co ty. Coś te Skody mają słabe hamulce, naprawdę. Zobaczcie, jaki upieprzony. No zobaczcie, co się dzieje w ogóle. Jak to wygląda. Jak żyć, panie premierze? Ach, jest naprawdę bardzo pięknie. Uuu, już dawno nie jeździłem, naprawdę jestem teraz mega podjarany. Uuu, co tu się dzieje się? Co tu się się zepsuli się? Uj, jaki dzwonek. Ajajaj. Ujoj, lancerek, ujujuj. No powiem szczerze, to jest teraz testowe nagranie, więc nie mam bladego pojęcia, jak będzie to brzmiało przy prędkości stu kilometrów na godzinę, gdyż tutaj na obwodnicy można nawet sto dwadzieścia. Niemniej jednak nie będę się rozpędzał, bo, bo przypuszczam, że trochę może szumić.
Zobaczymy, jeżeli, jeżeli będzie znośnie, no to, to wpadnie ten kawałeczek na, na vloga. Jak nie, to wytniemy i będziemy dalej poszukiwać um, myjni jakiejś bezdotykowej, samoobsługowej, bo Hania zmienia kolor z czarnej na szarą. Ogólnie zamysły są, żeby zmieniła kolor y, całości, ale to o tym niebawem, ponieważ nie chcę za bardzo planów zdradzać, co po niektórzy przypuszczalnie wiedzą, co chcę stworzyć. Domyślam się, że nie powiedzą w komentarzu, nie mówcie jakby co. Zrobimy małą niespodzianeczkę, już pewne też kroki w tym kierunku poczyniłem. Także tak to będzie się pomału klarowało. Nie no, naprawdę, jest tak pięknie, że, że aż mam ochotę wybrać się na tor. W grudniu, na tor. Pięknie. Nie wiem, czy to mi się uda, bo ta pogoda to... Wczoraj było pięknie, dzisiaj jest też fajnie, ale niestety psuje się ta pogoda, zobaczymy, jak to będzie. Niemniej jednak w zeszłym roku bodajże jeszcze w grudniu po świętach, przed samym Sylwestrem latałem Hanią. Tylko nie pamiętam, czy to było w zeszłym, czy dwa lata temu. Hmm. No nieważne, niemniej jednak klimat nam się zmienia. Sezon trwa u mnie do grudnia. E, mam nadzieję, że gdzieś, e, że gdzieś w marcu znowu rozpoczniemy. O, ale by to było piękne. O, tak by mi pasowało, powiem wam szczerze. Mi, wam pewnie też, tak samo. Fajna dróżka. Może by się tu wybrał, coś powydurniał? Także tak to wygląda. Nie wiem, tak paplam, paplam, to w sumie żaden temat. W sumie nie miałem żadnego pomysłu na to, co by tam wam dzisiaj powiedzieć, bo to całościowo taki spontan wyszedł, po prostu wstałem rano, patrzę, ja pierdzielę, jaka ładna pogoda, pomyślałem sobie, wyjadę sobie, a co? Człowiek nie jest taki, żeby sobie nie wyjechać. Przewietrzyć troszeczkę te tłoki. No i przy okazji ogarnąć tą Hanię. Beautiful. Tego mi trzeba było, naprawdę, nie jeździłem bodajże z miesiąc. Ups, o, sto dwadzieścia, nie no panowie, spokojnie, bez nerwów.
Dziwne uczucie, że mnie wszyscy wyprzedzają, ale nie wydurniajmy się, spokojnie, propagujemy bezpieczną jazdę. Tak. Śmieszna kulka, nieprawda? No cóż, także taka sytuacja, śmieszny taki vlog na, na szybkości, na spontanie. Nie wiem już nawet ile nagrywam, no staram się, żeby te moje vlogi trwały około dziesięć minut, bo, bo jednak wiadomo, im e, jak za długi, to też nie każdy ma zawsze czas, żeby obejrzeć. Można zawsze oglądać na raty, ale często też się nie chce oglądać na raty, często nie ma czasu, dlatego takie dziesięć minut to jest chyba optymalne do tego, żeby coś tam w tym vlogu przekazać, chwileczkę pogadać, żebyście wy też chwileczkę mogli pooglądać. Nawet fajnie guma klei. Także klasycznie, jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie. Zapraszam was również na mojego Facebooka, gdzie się dzieje o wiele więcej. Zapraszam was również na mojego Instagrama, Snapchata oraz teraz nowość na Hitboxa. Linki znajdują się na dole. Tymczasem żegnam się z wami. Dziękuję ślicznie. Na razie, do następnego. Hej!